Będę grać zabijakę. Mam syndrom czerwonej lampki. Weź to wyłącz mi tą, tą lampkę, bo się stresuję strasznie. Ja nie mogę przed kamerą grać. Ja będę za kamerą grać. W wałach.
Emilka jest częścią aktorską, czyli ona po prostu występuje. Jeśli będzie potrzebna do pomocy, to jej ręce służą do pomocy, no nie? Pirotechnika, wszelkie montowania, urządzenia oraz cała ekipa komandosów to jest zadanie kierownika, że tak powiem, planu, ponieważ on za to odpowiada, jest nią, jest nim. <laughs> Jest nim e, Popek, no nie? E, Rafał ze strony operatorskiej będzie pomagał od oświetlenia, bo on się na tym zna. Ze strony muzycznej też się zna, ale muzyka tam teraz niepotrzebna. E, Łukasz będzie tak samo pomagał ze strony operatorskiej i technicznej, bo też właśnie jest na planie, tak powiem, pierwszy raz w takim planie, że tak powiem, e, gdzie będzie więcej ludzi niż dziesięć, no nie? <laughs> Także, no, e, ty się zajmiesz, Popek, między innymi górą na montowanie, z montowaniem e, tego słupków, ponieważ e, drzwi, które są tam, są jakieś kable, występy, pierdoły, żeby to nikogo tam nie popieściło, no nie? Bo to jest bardzo ważne, czyli ewentualnie wyciąć takie pierdoły. Zresztą na, na miejscu to zobaczycie.
Tak.
O co chodzi?
Tak chcesz mieć? Tak?
Nie, nie, pod kątem chodzi mi ujęcia kamery, żeby ona była do góry. Wtedy szyny nie będą pokazane, no nie?
Ja wiem, ale czy chcesz po prostu odjazd od tego, od, od drzwi zrobić, czy po prostu przejazd w taki sposób?
Nie. Ma być ofas, czyli bezpośrednio, linia prosta.
Po linii prostej.
Tak.
Bezpośrednio na drzwi, czy trochę po prawej stronie chcesz mieć?
Jedno
Żeby oni mógł przejść.
Centrum.
Na centrum.
Bo oni, oni wchodzą na boki. Oni wchodzą na boki, się na bokach rozpraszają.
Dobra, poczekaj. Potrzebuję wolne ręce. Teraz to trzeba będzie poziomować.
Drabinę szybko odnieść, to bokiem mogli to przenieść.
Dobra, ja jeszcze przygotuję jeden drut, to jeszcze na boku. Dopiero. Te, te, te kable też wszystko tak razem łapnie się jeden.
To jeszcze nie.
Nie coś? Klucz, zamontuj jakieś wiertło. Dosyć cienkie.
Słuchaj, mam inne.
Jakie masz? Zam to zamontuj tą wiertarkę.
Dwa. To jest ostre. Ty masz dosyć ostre.
No, zajebiście.
Nie ma szans.
Sprawdzam go sobie.
Już zamontować?
To wszystko, no to musicie się brać, nie zauważyliście, bo koleś teraz sobie jakiś czas temu wypuściłem. No wy się do środka.
No.
No.
Robimy tak. E, weź mi je, weź pole, tak samo pole, dobra?
To, to, to liczę. A następnie idą dalej, nie?
I będzie trzeba jeszcze je rozszczepić. Weźcie tego plandeki i plandekami, dobra?
No więc nawet...
Prosiłbym, żeby wszyscy wyłączyli komórki, które mają włączone. Gdzie to jest?
Dobra, ale...
Tutaj na razie, dobra.
Odsuń, odsuwajcie wszyscy z tych drzwi, żeby tutaj były wolne wejścia.
Mówiłem ci, że ona się nie chce blokować, że spada.
Dobra, inaczej robimy. Yy, który z młodych będzie przyda się do pomocy? Jeden młody plandeki będzie trzymał i drugi. Dobra, oni teraz ćwiczą, teraz nie wchodzisz. Oni niech ćwiczą.
Dobra.
Czekaj no.
Co trzymać?
Poczekaj, zaraz wejdzie plandeka.
Paweł, podjedź. Podjazd ma być. Od, od podjazdu, od momentu tego, cofam do tyłu, jak oni wchodzą. Kurde. Okej.
Dobrze jest.
Akcja albo coś.
Spoko, na razie ćwiczymy sobie.
Ludzie z przymkniętymi drzwiami.
Jeszcze muszę poprawić toaletę.
Ej, maski, żeby wszyscy byli pomalowani, dobra?
Za kurwa kolej. Dobra.
O.
A to wygląda, że aby ci glizdy oblazły.
Pomo lusterko.
Pokaż no kurwa, to trzeba dla lasu sprawdzić.
Centralne ujęcie chcę mieć.
Chcesz mieć centralne ujęcie?
Centralne ujęcie ma być, jak oni obydwoje wychodzą, dlatego robimy centralne rozchody, żeby oni się mogli przejść tutaj i tutaj.
Ja się zabiję te, te, te tutaj.
Wracaj troszkę samo robię. Rafale, daj mi tego, ponieważ oni muszą się sygnał, kiedy mają wchodzić. Dobra, w takim razie ten.
Dobra, rzodkiew. Patrz jak ja będę pukał.
Najlepiej jakbyś starał się nie wchodzić.
Tam się nikt nie będzie czas kręcił.
Będziemy mieć próbę z kamerami, czy my po prostu będziemy sobie sprawdzać, coś się pomyli, nie ma problemu, dobra?
Tam chcieli nie będzie kręcił.
Tam już, tam tak samo kręci wszystko, więc wchodzić z kamery widać dobrze. Dobra, uwaga! Włączaj kamerę! Przygotować się! Akcja! Jak Paweł? Kamera gotowa?
Gotowa!
Dobra, akcja!
Teraz?
Dobra, uwaga, zaczynamy!
Dobra, no to właź!
Kurwa sygnał, kurwy.
Chodzimy.
Nie biegaj
Marcin, a to jak zimne ognia.
Tak, dokładnie. I bardzo ważna sprawa.
Tylko że dym jest taki.
To jest dobre pod tym względem, że skupia ten, jeśli trzeba będzie, to ty na przykład skupicie, tak będziecie go rozmotywać. Zamknij całkowicie drzwi.
Staram się kurde zrobić to po prostu z swojej pozycji. Inaczej chyba nie będzie lepiej.
Tak, musi, musisz tak, nie ma wyjścia.
I zapal światło. No, może, może rozproszymy jednak w tym momencie.
Teraz możemy rozproszyć.
Parzy, nie parzy.
Dobra.
Aż mi się ciepło zrobiło.
Dobra, zgaś.
Możecie gasić. Gotowi wszyscy?
Pokaż, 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 pokaż. Dobra.
Tak.
Staraj się nie ruszać i dać jeszcze, jeszcze bardziej na ten, na zenit daj.
Wiesz co, tak, myki gdzieś tutaj. Proszę się na kamerę nie wracam, bo
Na co?
Daj troszkę niżej światło teraz.
tam mam kamerę. Tu jest kamera, to są jeszcze do tyłu.
Niżej?
Eee, to znaczy ustaw niżej troszeczkę.
Jeszcze, jeszcze. Aha,
O, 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 o właśnie, o właśnie.
to ma być właśnie.